Ja mam siedemnaście.
dziesięć centów.
Ty, gdzie? Centy? Kurde, to też chcę.
To są dziesięć, same dziesięć centów.
O, dobra, w ogóle dzień dobry.
Witam całych zero.
To weź włącz live'a u siebie na kompie.
Nie.
Czemu?
Nie.
Czemu tu jest biały ekran?
Masz komputer.
Mój komputer umiera. Widzisz, tutaj są suby.
Ile ja mam lat tego kompa?
Tego?
Tak.
Trzy?
Ty kupiłaś po mnie, nie?
No, jakoś rok, dwa.
A ile masz tego kompa ty?
Yy, rok.
Mm, mm.
Rok i coś jeszcze.
Czyli to jakieś coś około dwóch lat.
No.
Hmm. Pięknie.
Ja jakby, by się wydaje, że jak ja zrestartuję go całkowicie, to, to, to będzie git. Ty weszłeś na live'a mojego?
Nie.
No to jest jeden widz. Siema. O, Konik, cześć.
O, heja.
Yy, już dajemy ci moda, bo każdy ma moda tutaj u nas. Yy, jak coś, to będę zaraz grała w Warframe, tylko mi się pobiera. Nie patrzcie się, tutaj jest...
Jeszcze tylko godzina.
Godzina, nie trzy godziny. Nie.
Czyli za godzinę zacznie w coś grać.
Nie, wchodź na Minecrafta, idziemy. <laughs> Albo, nie wiem, szczerze, masz moda, Konik, jak coś. Mm, przywitaj się, Radek, żeby nie było słuchać.
Do widzenia.
No.
Nie chcemy tu ludzi takich jak ty.
Nie słuchaj się go, on to robi specjalnie.
Zwie zwierzęta nie są tu mile widziane.
O kurde. Nieprawda, dropped frames. Hmm.
Coś się z tym kompem dzieje. Bo masz dropped frames.
Hmm. Hmm.
A dropped frames is not good situation, my friend.
Hmm.
jeden, sześć, siedem, osiem.
J X Z, dzięki, proszę bardzo. Hmm.
jeden, sześć, siedem, osiem.
Hmm. Jest wszystko dobrze. Hmm. Tak się zastanawiam. Ale nie chcę cię do... Nie chcę cię do niczego zmuszać, ale możesz dać jakieś hajsiki. Na razie mam siedemnaście groszy na PayPalu. Tak dużo zabiera PayPal. Ech.
Ja jej przelałem.
No. <laughs> um, to nie wiem, co możemy robić, bo nie chciałam... O, tutaj nic nie ma. Nie chciałam czekać, bo mam plan, żeby zrobić do dwudziestej drugiej live'a, ponieważ e, nie było mnie szesnaście dni, bo byłam na wakacjach, a więc...
No, czas podładować komputer.
A to ty jeszcze nie masz podłączonego?
No.
Ty, Januszu.
No bo praca na, na programie montażowym bez renderowania zajmuje no, mało baterii.
Aha, okej. Możesz włączyć tę piosenkę. Już dziwną. <sighs> Yy. O, wyciszę ci. A nie da się. Czemu się nie da wyciszyć?
No i znowu popsułeś.
Na T L X D, jak... Jak tam minęły wakacje? A wiesz co, super! Wyłącz to! Poczekaj chwilkę. Ja zanim tylko on puścił jakieś gówno. Tak opuść jak już.
Kurczę, sama jesteś gówno.
Bardzo fajnie. No co jest?
Średniowieczna muzyka to nie jest gówno, tylko dzieło sztuki.
Co, co, co to znaczy? Część klatek nie została przesłanych. Ten problem jest zwykle powiązany ze słabym połączeniem sieciowym. No, bo mam słabe
Auć.
połączenie sieciowe, ponieważ jestem u mojego dziadka i babci.
Zajebiście mu chodzi internet. Oszust.
Mua, mua. Po prostu. Eee, no. Mm, eee, em. O, już nawet mam ikonkę Warframe'a. Tyle dobrze. Czemu tu nie ma mojego... Ej, tu jest Epic Games.
siedem godzin
Co?
pięć
Co to chodzi? Ile to ma gigabajtów? Ile to ma gigabajtów?
Nie wiem.
Podinstalujemy jakieś programy może. Counter-Strike'a odinstalować?
Po co zinstalować? To chodzi o prędkość internetu, ja mam dwie godziny ciągle.
O. Ale i tak ja muszę sobie zrobić czyszczenie. A przy okazji zobaczymy. Przeskanuję se kompa przez ten czas. Proszę cię.
Ale ja, ja tu montuję rzeczy, to jest ważne.
Ścisz sobie to. Albo weź słuchawki sobie.
Nie chcę mi się.
Tam leżą.
Nie chcę mi się.
Ja sobie wezmę herbatę przy okazji, a więc... Nie wiem, mów tam coś.
Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Ała! Okno!
Z tej strony Radek, przejmuję tego live'a.
Okno mnie bije!
Czas go zamknąć, bo prawda, Gocha na nim zrobiła siedemnaście groszy przez ostatnie dwa lata.
Ty wyłączysz live'a.
I, i no. I dlatego wyłączamy, zamykamy kanał i usuwamy, usuwamy ten, usuwamy, wszystko usuwamy.
Nie! Nie!
Czekaj, dam jej, dam jej bana.
Nie słuchaj się go. Nie, nie dawaj mu bana. To jest on.
Tak?
To jest on.
Czemu facet się nazywa koniki kropka p l?
No bo on chce być koniem Rafałem, prawda?
To jest... To, co robisz, jest niesmaczne.
Powiedz. Kulturalnie się spytał, czy... Jak tam, jak mi minęło, minęły wakacje?
Słabo, bo istniejesz, koniki kropka p l.
Nie słuchaj się go.
Um, um, umrzyj.
Jesteś najlepszy.
Jesteś najgorszy.
O, to debil.
<laughs>
Um. Czemu słychać mój komputer? On chyba wyszedł, mi się tak wydaje.
Możesz mnie widzieć ciągle.
Wygoniłeś widza. Co?
Co?
Okej. Cały live <laughs> będzie się robiło.
Oh yeah boy, oh yeah boy, yeah, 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 yeah. So don't silence.
Jaką ty masz grę, którą ja mam? Masz P U B G?
Eee, Battlefield sześć.
Nie mam.
Ja też nie mam.
Może pobierz... Ja sobie pobiorę kraka do The Escapist. Co? The Escapist jest fajny.
Nie będziesz kraków pobierać.
Dlaczego?
Bo to jest nieładne.
Dobrze. O Boże! Muszę zrestartować tego kompa. Dałam ci słuchawki!
A mi się niewygodnie z słuchawkami jakby.
Gdzie tu jest? Tu jest nieważne, gdzie ci tam wsadzę.
Auć.
Nie tu.
Idę. A patrz, widzisz? Ja mogę na przykład tego nie naciskać.
Mm.
Nie, są podłączone słuchawki. A dźwięk leci z...
Słuchawek.
Z kompa.
Co masz z słuchawkami?
Po prostu muszę nacisnąć OK na kompie.
A, dobra.
Ale i tak nie będziesz korzystał.
No ale kurde, to puść przynajmniej tako czy coś.
Byś się nauczyła jakiejś porządnej muzyki słuchać.
On jest dziwny. On jest dziwny, wiecie? To jest bardzo, bardzo dziwny człowiek.
Tak?
A więc... Czekajcie, ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Kto jest najlepszy? X D, ty na pewno jesteś. O, dzięki! Chodziło mi, że ty, ale dzięki! Bardzo dziękuję. Poczekajcie, zaraz wracam, ponieważ yy, zaraz, pies nie woła, więc no.
O, idziemy na dwór.
Czemu?
Dziadek chce.
Czemu?
No wiem, nudzi mu się. Ja, bierzemy, ja biorę pieseła, tak żeby
Gdzie bierzesz pieseła?
Na dwór.
Nie, ja też nie w takim razie.
No.
No.
Się ubierz.
O nie, kurde! Ciociu!
Jak człowiek się ubierz, a nie. Nie, żółty. Nie wiesz.
Keep the
Nie dasz rady? No, ja jestem zachwycony sekund, bo u żona to jest Ale co to było do, do, do wątroby?
Dobra, już jestem. Hmm.
Aha. Ale serio mnie nie pamiętam. Kurde. Właśnie nie wiem. Mm, wiem. Pisaliśmy na Messengerze chyba. Mm, mam rozładowany teraz telefon, ale chyba to jesteś ty. Słuchajcie, myślę, że będzie się długo pobierało. A więc chwilowo skończę live'a i przyjdę do was tak, jak już się to pobierze. Więc no.